BYD Sealion 7 pokrywa podłoga bagażnika. Wygląda sobie w taki sposób. Mamy jedną mastykę w tym miejscu. Jedną mastykę, mamy jedną matę w tym miejscu. Tutaj mamy zakitowane po brzegach. Kit jest w takim jasnym kolorze kości słoniowej. To jest tak pokitowane trochę, widać ślady butów. <laughs> Ta podłoga tutaj no ugina się, ale tak, nie wiem, czy to widać na ekranie, że to się tu ugina, ale tak w każdym. Mamy tutaj we wnęce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mat i na tylnej grodzi dwie maty. We wnęce mamy 4 korki gumowe. Także jak Wam się wody naleje, możecie sobie osuszyć. Jedna blacha czarna na 4 śrubach. Ona jest stalowa. I z ciekawostek ogólnie jest tak, że cała podłoga bagażnika jest w ocynku do tego momentu. Tutaj ta blaszka zawinięta, te łączniki z tej strony i z tamtej to jest blacha bez ocynku. No i może od tego miejsca sobie zaczniemy. Dobra, czyli jedziemy. Tutaj mamy mierniczek i przykładamy sobie w to miejsce i mamy blacha 8 mikronów, blacha 18, blacha 17, blacha 15. No i w tą stronę sobie pojedziemy. 27, 17 bez ocynku, 15 bez ocynku. W tą stronę sobie pojedziemy. 19 bez ocynku, 18 bez ocynku, 27 bez ocynku, 25 bez ocynku. Czyli tak jak tutaj pokazałem, żeby nie wierzyć tylko na moje słowo, ten element tylny i te łączenia, jeszcze raz zaznaczam, i z tamtej strony są bez ocynku. No i niestety tutaj już na spawach wychodzi nam korozja. Trochę szkoda, no ale tak to wygląda. Dwa korki w rogach również gumowe.
Tu i tutaj. No i teraz przejdźmy sobie do pomiarów reszty, żeby również nie było. To zaczniemy sobie od tyłu. No i lecimy. Jak widać na ekranie, tutaj już mamy ocynk, żeby nie było, że tylko ja tak mówię. Widać ekran. 32 ocynk, 30 ocynk, 29 ocynk, 24 ocynk, 21 ocynk, 37 ocynk, 32 ocynk, 32 ocynk, 28 ocynk. Tutaj ten czarny element, jak mówiłem, 35 metal, 27, 25 metal bez ocynku, ten czarny element. No i przechodzimy sobie tutaj na drugą stronę. 25 ocynk, 33 ocynk, 30 ocynk, 32 ocynk, 34 ocynk, 39 ocynk, 36 ocynk, 48 ocynk, 44 ocynk, 37 ocynk, 39 ocynk, 38 ocynk, 38 ocynk, 30 ocynk. Cała wnęka jest również w ocynku, żeby nie myśleć tutaj gołosłownym. Ocynk 15, ocynk 17, ocynk 26, tylna ściana, ocynk 15, ocynk 19, ocynk 16, ocynk 16, ocynk 18. Czyli ogólnie, tu jeszcze sobie sprawdzimy, ocynk 20, ocynk 24, ocynk 21, ocynk 27. Czyli tak jak widać, oprócz tamtego tylnego, oprócz tego tutaj tylnego elementu wraz z tymi łączeniami idącego tutaj w tą stronę, To jest bez ocynku. Natomiast cała podłoga, cała reszta tutaj podłogi, włącznie z wnęką, z tylną grodzią, z każdymi innymi elementami już jest w ocynku. Natomiast tamten element na końcu, czyli to tutaj, bez ocynku, należy o tym pamiętać, no bo już jak widać tutaj mamy niestety korozję. Więc wygląda to w ten sposób. Jeśli chodzi o całość bagażnika i moje odczucia co do jego, nazwijmy to, solidności, no mamy jedną linię zgrzewów w tym miejscu. Druga linia zgrzewów jest tam na tym łączeniu bez ocynku. Tutaj mamy jedną linię zgrzewów na bokach. Jakie są moje odczucia? No na pewno jest lepiej niż w Toyocie. Ja bym to tak powiedział. Na pewno jest lepiej niż w Toyocie. Natomiast nie jest lepiej niż w Wagu. To, co na pewno zwraca jakby moją uwagę, to ta ilość korków do osuszania. Mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, aż 10 korków, żeby tutaj to osuszyć. Więc tak to wygląda na ten moment. No. BYD Sealion 7, co mamy pod pokrywą silnika, która występuje w tradycyjnych samochodach. No i tutaj wreszcie, jak w normalnych elektrykach, mamy bagażniczek. Tak, brawa. Wygląda to w ten sposób. Mamy matę wygłuszającą. Jeśli chodzi o ocynk, to te elementy są odkryte w tym samochodzie i zarówno tutaj, jak i tutaj w tym miejscu mamy ocynk, oprócz uchwytu. Uchwyt jest nieocynkowany. Prowadnice pokrywy są ocynkowane. Powłoka lakiernicza to około 50 mikronów na tych miejscach. Jedyne co pod pokrywą oprócz bagażnika, to możemy sobie uzupełnić płyn do spryskiwaczy.